Czy potwierdza pan to, o czym mówi pan prezydent Duda, że Polska powinna jak najszybciej dołączyć do programu nuclear sharing, który NATO przede wszystkim udostępnia państwom takim jak Niemcy i Włochy?
To wymaga bardzo dokładnego przegadania i to nie tylko tu u nas w Polsce, pomiędzy rozmaitymi siłami politycznymi, czyli przez rząd, pomiędzy rządem a opozycją, ale wymaga także konsultacji, szerokich konsultacji międzynarodowych. Tak naprawdę no, z Amerykanami przede wszystkim, dlatego że zasadniczy wkład mają tutaj Amerykanie. No i są zarówno pozytywy, jak i negatywy. W związku z tym to wymaga poważnej dyskusji, którą muszą rozpocząć pan premier z panem prezydentem, a dopiero potem powinni dołączać się inni politycy zajmujący się obronnością.
Przede wszystkim wbrew temu, jak mówi prezydent Duda i co mówi prezydent Duda, Polska musi zdać się na ekspertów, na fachowców, którzy jasno powiedzą, czy to, że umieścimy silosy z bronią atomową na terenie Polski, to będzie podniesienie na dwa poziomy wyżej bezpieczeństwa, czy też można szukać znacznie bezpieczniejszych rozwiązań, które równie wysoki poziom bezpieczeństwa pozwolą osiągnąć już na przykład z wykorzystaniem istniejących zasobów broni atomowej na terenie krajów, z którymi jesteśmy w sojuszu. To trzeba w, skry- w skrytości i cichości gabinetu dobrze przeanalizować, a potem komunikować. Myślę, że pan prezydent Duda wyciągnął wnioski z tego, że jednak poszedł za daleko komunikując bez konsultacji z rządem, bez konsultacji z ministrem obrony narodowej o tych sprawach. Dzisiaj sygnał o tym, że chce rozmawiać, jest, myślę, wyciągnięciem wniosków z tego, że pierw trzeba to uzgadniać, bez udziału mediów, bez, bez rzucania takich pomysłów w przestrzeń publiczną, a potem dopiero w porozumieniu razem z uwzględnieniem zdania ekspertów obwieszczać takie decyzje Polsce, Polakom, ale też naszym sojusznikom, bo to jest niezwykle ważne, to są wrażliwe tematy, poważne tematy. Nie można zaskakiwać opinii publicznej, nie można zaskakiwać sojuszników takimi deklaracjami.
Jeśli chodzi o targetowanie, jeśli chodzi o wyznaczanie celów, powinniśmy tutaj współpracować z innymi krajami sojuszu. Jeśli chodzi o składowanie broni na terytorium Polski, nie sądzę, żeby to Polsce w jakikolwiek sposób zwiększało bezpieczeństwo. Są też głosy takie, które mówią, że wręcz przeciwnie. Więc tutaj jestem sceptyczny, mówiąc delikatnie, ale przede wszystkim jestem sceptyczny z tego, żeby w taki sposób ta debata wyglądała, bo myślę, że to jest dosyć niepoważne, żeby politycy w tej sprawie odpalali twarde stanowiska poprzez media, bo to zbyt dużej wagi sprawa, żeby podporządkowywać ją tygodniowemu planowi zdobycia widoczności przez Pałac Prezydencki.
My już dzisiaj, jako Polska, jesteśmy w jakimś sensie objęci tym programem. Dlatego, że jesteśmy członkami NATO. W NATO są państwa, które dysponują potencjałem atomowym, który zostanie użyty w sytuacji zagrożenia także naszego bezpieczeństwa. Kwestia rozlokowania broni jądrowej na terytorium Polski jest jedną z opcji, którą powinniśmy rozważać w ramach logiki relacji z Rosją. I musimy mieć tego świadomość, czyli
Czy to jest ten moment, w którym ta broń powinna się na polskim terytorium znaleźć? No bo już rosyjska broń jest, roz, jest rozlokowywana w różnych miejscach na terenie Białorusi, być może nawet na poligonach w Grodnie czy w Brześciu, niedaleko granicy z Polską.
na pewno rolą polskich polityków jest upominać się o tarczę atomową nad Polską. Natomiast czy sojusznicy zdecydują się na jej rozmieszczenie, to będzie zależne od dalszych kroków Rosji. Czyli Rosja musi dostać od nas jasny sygnał, że tak, jeżeli pójdą krok dalej, jeżeli przekroczą czerwoną linię, to ta broń jądrowa zostanie rozmieszczona na terytorium Polski i my ją, i my ją przyjmiemy. Natomiast dzisiaj de facto operacyjnie nie ma o tym mowy.
Jestem zwolennikiem postulowania tego ze świadomością, że Amerykanie wcale nie będą temu chętni i że nawet jeżeli byśmy dołączyli, to Amerykanie kontrolowaliby użycie tej broni, czyli tak naprawdę bylibyśmy jedynie pomocnikiem Amerykanów, a nie dysponentem broni nuklearnej. Natomiast jestem zwolennikiem dlatego, że uważam, że Polska powinna wyrażać na forum międzynarodowym aspiracje do uczestniczenia w debacie strategicznej, także o odstraszaniu nuklearnym. A zgłoszenie takiego postulatu, żeby być częścią programu nuclear sharing, to jest właśnie sygnał, że chcemy wejść do tego, do tej ekstraligi debaty o bezpieczeństwie. Druga sprawa to jest oswajanie innych państw, że jesteśmy państwem, które ma aspiracje nuklearne. Gdybyśmy kiedyś chcieli dysponować bronią jądrową, dobrze jest, żeby wpierw opinię międzynarodową z takim postulatem oswoić, żeby po prostu ona się do tego przyzwyczaiła i żeby nie traktowała tego jako zagrożenie, tylko żeby traktowała to jako wzrost poziomu bezpieczeństwa międzynarodowego.
Czyli Polska powinna mieć takie aspiracje, jeśli chodzi o militarne wykorzystanie technologii atomowej.
Polska powinna mieć aspiracje do podmiotowości, suwerenności i do zdolności zadbania o swoje własne bezpieczeństwo. I w takim położeniu geograficznym, w jakim się znajdujemy, oznacza to, że musimy być państwem dobrze uzbrojonym, czyli zdolnym unikać wojen poprzez odstraszanie potencjalnych agresorów. Jednym z najskuteczniejszych środków odstraszania jest właśnie dysponowanie bronią jądrową.